Jerusalem, about one hundred A D.
Jeruzalem, około setnego roku naszej ery.
In the century after Christ's death, the Roman-ruled city is a place of intense religious ferment.
W stuleciu po śmierci Chrystusa miasto rządzone przez Rzymian ogarnęła religijna zawierucha.
Judaism, Roman cults, and Christian groups all compete for followers.
Judaizm, kulty rzymskie i grupy chrześcijańskie walczą o wyznawców.
But one religion is about to break from the pack:
Jedna religia wkrótce urośnie w siłę – chrześcijaństwo.
Christianity. This period of early Christianity wasn't what most people think.
Okres wczesnego chrześcijaństwa wyglądał inaczej niż sądzi większość ludzi.
There was no Christian Bible.
Biblia jako taka nie istniała.
Instead, different versions of Christ's story were passed from one Christian to another.
Chrześcijanie przekazywali sobie ustnie różne wersje historii Chrystusa.
Eventually, the stories were written in the Gospels, but not until thirty to sixty years after Christ's death.
W końcu spisano je w Ewangeliach dopiero trzydzieści do sześćdziesięciu lat po jego śmierci.
And today, most scholars believe Matthew, Mark, Luke, and John died long before their Gospels were written.
Obecnie większość naukowców uważa, że Mateusz, Marek, Łukasz i Jan umarli na długo przed spisaniem ich Ewangelii.
One of the interesting phenomena from early Christianity is that the four Gospels that made it into, into the New Testament, Matthew, Mark, Luke, and John, are all anonymous.
Ciekawe jest to, że cztery Ewangelie włączone do Nowego Testamentu są anonimowe. Tytuły dodali późniejsi edytorzy, autorzy ich nie napisali.
The titles were added by later editors. They weren't there, written there by the authors themselves.
And there's another surprising twist to the story of the faith in the early centuries.
Innym ciekawym zjawiskiem w historii wiary w pierwszych stuleciach naszej ery jest to, że istniało wówczas ponad trzydzieści Ewangelii.
There weren't just four Gospels. There were more than thirty.
A gospel means the good news.
Ewangelia oznacza dobrą nowinę.
So the question is, who is Jesus and what is the good news about him?
Powstaje pytanie, kim był Jezus i jaką dobrą nowinę przynosił?
Very many people saw that question in different ways.
Wielu ludzi odpowiadało na nie w różny sposób.
In the first two hundred years after Christ's death, literally dozens of different and sometimes conflicting versions of his life and message circulated.
W ciągu dwóch pierwszych stuleci po śmierci Chrystusa krążyły dziesiątki różnych, czasem sprzecznych wersji dotyczących jego życia i nauk. Jedną z nich była Ewangelia według Judasza.
One of them was the Gospel of Judas.
This text, like many other texts recently discovered uh, at Nag Hammadi, gives us a look into kinds of Christianity we'd never seen before.
Ten tekst, podobnie jak wiele innych odkrytych ostatnio w Nag Hammadi, pokazuje nam chrześcijaństwo, jakiego nie znaliśmy.
Many people had thought that the only Gospels there were were the Gospels of the New Testament, Matthew, Mark, Luke, and John.
Wielu ludzi sądzi, że jedyne Ewangelie Nowego Testamentu to Ewangelie według Mateusza, Marka, Łukasza i Jana.
But actually, there were many more than that.
Ale mogło być ich znacznie więcej, na przykład Ewangelia Prawdy, Ewangelia Marii Magdaleny, Ewangelia Tomasza, Ewangelia Judasza, Ewangelia Filipa.
There might have been dozens, like the Gospel of Truth, the Gospel of Mary Magdalene, the Gospel of Thomas, the Gospel of Judas, the Gospel of Philip, just to mention a few.
Nie istniało jedno wczesne chrześcijaństwo, lecz wiele.
There wasn't one early Christianity, there were many.
One faith or many.
Chrześcijaństwo przeżywało rozkwit od Jeruzalem po Azję Mniejszą, Egipt, Rzym i północną Afrykę.
Christianity grew explosively from Jerusalem to Asia Minor and Egypt, Rome and North Africa.
There were no churches yet.
Nie było jeszcze kościołów.
Instead, followers met in private homes, where some heard gospels named for people that would surprise most churchgoers today.
Wyznawcy spotykali się w domach, gdzie słuchali Ewangelii, nazywanych imionami, które zdziwiłyby dzisiejszych chrześcijan.
Some used Philip, some used Thomas, some used the Gospel of Mary, others used Matthew or Mark or Luke or John.
Niektórzy głosili Ewangelię Filipa, Tomasza lub Marii, inni korzystali z Ewangelii Mateusza, Marka, Łukasza lub Jana.
Some of the early Christians are now called Gnostics, or the people who know.
Niektórzy wcześni chrześcijanie zwani są gnostykami lub ludźmi, którzy wiedzą.
The Gnostics were mystics.
Gnostycy byli mistykami, ludźmi, którzy czuli, że mają bezpośredni dostęp do Boga.
That is to say, they were people that felt they could have some kind of direct access to God. The word Gnostic comes from the Greek word gnosis, which means knowledge.
Słowo gnostyk pochodzi od greckiego gnosis, czyli wiedza.
But this kind of knowledge is not everyday knowledge.
Nie chodzi tu o wiedzę książkową, lecz o wejrzenie i intuicję, o wiedzę dotyczącą własnej osoby, wiedzę o tym, że ma się w sobie boską iskrę i o poczucie, że Bóg, w którego wierzymy, jest taki sam jak Boża iskra w człowieku.
It is not book learning. It is insight. It is intuition. It is that ability to know something about yourself, to know that you have a spark of the divine inside of you, and to recognize the God that you profess to be the God that is outside is the same as that spark of the divine that is within you.
Wielu gnostyków było chrześcijanami.
And many of the Gnostics were Christians.
Gnostics are the people who wrote most of the texts known as the Nag Hammadi Library.
Gnostycy napisali większość tekstów znanych jako Biblioteka Nag Hammadi. Ich opowieści o Chrystusie są bardziej abstrakcyjne i filozoficzne niż teksty Nowego Testamentu.
Their stories about Christ are much more abstract and philosophical than those of the New Testament. One favorite was the Gospel of Thomas.
Najbardziej lubili Ewangelię Tomasza.
Και η βασίλεια του Θεου έντος,
Królestwo jest w was i wokół was.
χιούμεν εστικάκτος, ως αν χιαυτόν νόην ταύτην ευρύσι και χοτ χιούμις, εαυτούς να ενσούσιθε εθίσιτε ότι του εστι χιούμις, του Πατρός, του Τσόντος,
Gdy poznacie siebie, staniecie się znani i zrozumiecie, że to wy jesteście dziećmi żyjącego Ojca.
When some of us were in graduate school and we first got to know these other Gospels, like the Gospel of Thomas, we were told, well, these are Gnostic, these are heretical, these are weird and strange.
Na studiach, gdy poznawaliśmy niektóre z tych innych Ewangelii, powiedziano nam, że to dzieła gnostyków, dziwaczna herezja.
ήθου η βασίλεια
We were told that Gnostics means, you know, people who are basically wrong.
Słyszeliśmy, że gnostycy to ludzie, którzy zbłądzili.
And, and this is sort of like in the nineteen forties and fifties in this country, you talk about the communists.
W latach czterdziestych i pięćdziesiątych w tym kraju tak mówiło się o komunistach.
And that's a way of dismissing them.
W ten sposób ich deprecjonowano.
So Gnostic is a term like that.
Określenie gnostycy ma podobny wydźwięk, ale oni nazywali siebie nie gnostykami, lecz chrześcijanami.
They didn't call themselves that. They called themselves Christians.
Early church fathers fought against the Gnostics.
Ojcowie Kościoła walczyli z gnostykami.
One of the difficulties that the Gnostics presented for people in the emerging Orthodox Church was the fact that Gnostics didn't need to have the advice and the control and the insight that came from the priests and the bishops.
Wyłaniającemu się Kościołowi ortodoksyjnemu przeszkadzało, że gnostycy nie potrzebowali rady, kontroli i przesłania pochodzącego od kapłanów i biskupów, bo czuli to przesłanie w sobie.
They had that insight in themselves, and that bothered the church leaders.
η χελκόντες ημάς υποσυ
That's not all that irritated church leaders.
Nie tylko to drażniło przywódców kościelnych.
The Gnostics also preached
εν ουρανό.
Gnostycy nauczali, że ciało jest więzieniem dla boskiego ducha.
that the body was a prison for the divine spirit within. To them, Jesus' death was a good thing, and Judas a hero for helping to free Christ's spirit.
Według nich śmierć Jezusa była dobrym wydarzeniem, a Judasz był bohaterem, który pomógł uwolnić jego boskiego ducha.
In Fact, that's one reason experts think the Gospel of Judas was written by Gnostics.
Między innymi dlatego eksperci sądzą, że Ewangelię Judasza napisali gnostycy.
The Gospel of Judas turns Judas's act of betrayal into an act of obedience.
Ta Ewangelia zmienia zdradę Judasza w akt posłuszeństwa.
The sacrifice of Jesus' body of flesh, in fact, becomes saving.
Ofiara z ciała Jezusa staje się ocaleniem. Dlatego Judasz zostaje mistrzem, a inni uczniowie zazdroszczą mu, a nawet przeklinają go i nienawidzą.
And so for that reason, Judas emerges as the champion, and he ends up being envied and even cursed and resented by the other disciples.
But ideas like this were just too shocking for early church leaders.
Takie pomysły były zbyt szokujące dla wczesnych ojców Kościoła.
They rejected the Gospel of Judas along with about thirty Gnostic texts and kept them out of the New Testament.
Odrzucili Ewangelię Judasza i trzydzieści innych tekstów gnostyków. Nie włączyli ich do Nowego Testamentu.
How did